Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla ryb na miesiąc kwiecień 2025. Zobaczmy, jakie są dla nich dostępne energie w tym miesiącu, w kwietniu 2025. Ogólna energia, Paź Pentakli. Jak będą wyglądały finanse u ryb? Cztery buławy. Jak będą wyglądały relacje? As buław. <clears throat> Jaka jest rada dla ryb na miesiąc kwiecień 2025? Rada. I tu mamy <laughs> as kielichów. I jak ta sytuacja wpłynie na miesiąc, na koniec miesiąca to mamy rydwan. I na spodzie mamy 9 kielichów. Bardzo podobna energia do tej z zeszłego miesiąca. Tam chyba bodajże 3 asy się pojawiły. Tutaj mamy 2. Ale Paź Pentakli to też jest taka młoda energia. I ono tutaj przeważa w tym miesiącu. Paź Pentakli to jest osoba, która chce się czegoś nauczyć, która wchodzi w nową sytuację z entuzjazmem i z nadzieją na to, że ona chce zdobywać wiedzę i ona chce się czegoś podjąć, bo wie, że to będzie pracować na przyszłość, na jej przyszłość. I to będzie miało jakby bardzo pozytywny wpływ na to, co ona będzie robić w przyszłości, że ona będzie z tego pazia, będzie dalej jakby rosła, że ona się chce stać tą dojrzałą różą, prawda? Że ona chce być tą indywidualną jednostką, która kiedyś w przyszłości będzie dojrzała, tak jak król Pentakli, prawda? To jest ktoś, kto Jest bardzo entuzjastyczny i właśnie z optymizmem patrzy na to, co on ma do zrobienia. On nawet jeśli nie wie, jak czegoś robić, to on chce się nauczyć. On chce zdobywać wiedzę, on chce zrobić coś przede wszystkim praktycznego. On nie boi się podjąć jakiejś pracy i on nie jest, i on będzie zdobywać tę wiedzę od innych i bo wie, że to jakby kreuje jego rzeczywistość i to jest inwestycja w przyszłość. Może się też pojawić wokół Was ktoś taki, komu Wy będziecie na przykład pomagać zdobywać wiedzę lub uczyć kogoś, lub przekazywać mu swoje jakieś doświadczenie w jakiejś dziedzinie. Możecie kogoś otoczyć opieką taką osobę, która się w Waszym życiu pojawi. Lub też będziecie dbać o swoje otoczenie. Może będziecie się chcieli nauczyć czegoś, jak już nawet taki pomysł mi przyszedł do głowy, jak zadbać o swój ogród, jeżeli macie ogród. Nawet jeśli to jest teraz jest wiosna, prawda, więc to nawet chodzi o wysiewanie ziaren, <laughs> żeby później ten plon zbierać w przyszłości, prawda? To jest taki właśnie mały ogrodnik, który sadzi te ziarenka i on wie, że on będzie miał w przyszłości z tego jakąś korzyść, jakiś plon, będzie zbierał jakiś plon tego. I dlatego, że może pojawić się w waszym życiu, jeśli chodzi o relacje, jakaś nowa osoba, ktoś was może zainspirować. Tu ja mówiłam o tym zasiewaniu ziaren, no to dokładnie o to chodzi, że może wy chcecie spróbować czegoś nowego, nauczyć się czegoś nowego. Może pojawić się jakiś nowy pomysł w waszej głowie, bardzo oryginalny. I nawet jeśli w czymś jesteście początkujący, to może warto wykorzystać tę sytuację, gdzie pojawia się ten pomysł i jakby zwrócić się ku tym swoim inspiracjom, bo to może przynieść w przyszłości jakiś bardzo korzystny dla Was efekt.
Może to chodzić właśnie o dom i jego otoczenie. Może to, że wy teraz na przykład inwestujecie w kogoś, w jakąś młodą osobę, może jeżeli to jest wasze dziecko, to jeżeli wy teraz zainwestujecie w tę osobę, to wy wiecie dobrze, że wy możecie w przyszłości spodziewać się dobrego efektu, że ta osoba będzie dobrze pokierowana, że ona będzie zadbana, że to, jak wy się nią teraz zajmiecie, to będzie miało w przyszłości, będzie miało jakby bardzo duże znaczenie na jej, wywrze to bardzo duży efekt na jej przyszłość. To, co się na przykład teraz jeśli chodzi o finanse, o cztery, tu mamy cztery buławy, to może jest kwestia tego, żeby zadbać o swój dom i swoje otoczenie. To, jak to otoczenie wygląda i kto jest w tym otoczeniu, w waszym otoczeniu. Bo to jest bardzo ważne. Tu może pojawić się wam jakiś oryginalny pomysł, prawda? Mamy tutaj relacje, mamy finanse. Może będzie bardzo ważny dla was w tym miesiącu dom. <clears throat> Może wy chcecie zrealizować jakiś pomysł związany z domem i z osobami, które w tym domu mieszkają. Może chcecie zainwestować swoje pieniądze w dom. Może chcecie zainwestować pieniądze w ogród. Może chcecie coś zmienić w domu. To nie musi być dom, to może być wasze najbliższe otoczenie, to gdzie wy na przykład pracujecie. To może być coś naprawdę prostego, ale to na przykład jak zorganizujecie swoją przestrzeń, to będzie miało bardzo duże znaczenie to, jak wy będziecie się w tym domu, w tym otoczeniu czuć. Może chodzi o to, żeby jest teraz wiosna, żeby na przykład zrobić porządki, bo ten paź pentakli to jest ktoś, kto robi porządek wokół siebie, to jest ktoś, kto robi takie czynności codzienne, ale to naprawdę ma bardzo duży wpływ na to, jak my się czujemy, prawda? I ten paź pentakli, on się podejmie tego działania i on zrobi coś fajnego wokół siebie. Radą jest tutaj na miesiąc kwiecień dla rybek as kielichów, czyli może rzeczywiście coś upiększać, coś zrobić fajnego, zadbać o swoje emocje, stworzyć coś ładnego, Być takim dobrym przyjacielem dla siebie, zadbać o siebie, zadbać o swój wygląd, zadbać to, jak wy się czujecie. Może zwrócić na kogoś też uwagę, może pojawić się w waszym życiu ktoś nowy zupełnie. To jest rada, żeby się na tę osobę otworzyć. Może otworzyć się na osobę, która jest blisko was, a której wy do tej pory nie dostrzegaliście, na przykład, że ona robi dla was bardzo dużo rzeczy, że ona to robi bezinteresownie, że to jest miłość bezwarunkowa, że warto też okazać komuś uczucia, komuś zrobić coś dla kogoś ładnego, odwdzięczyć się komuś za coś, co dla was zrobił, lub dostrzec takie osoby wokół was, że one robią coś dla was bezwarunkowo, że one nic nie oczekują. To może być też zwrócić uwagę na zwierzęta, które wy macie. Może rzeczywiście trzeba zadbać o tego zwierzaka i poświęcić mu uwagę i zobaczyć, co się z nim dzieje. Zadbać o swoje otoczenie, zadbać o siebie, zadbać o swoją rodzinę, o swoich bliskich i dom. Na koniec mamy rydwan. Może dojść do tego, że mogą się zadziać szybko jakieś rzeczy, że ta sytuacja tutaj, to podjęcie tego, przepraszam, działania może spowodować, że coś się nagle odmieni, coś nagle ruszy do przodu, coś nagle, <clears throat> co było tutaj taką stagnacyjką troszkę, bo tutaj jest karta czterech buław, to jest taka, no jakby nie było, tu mamy, to jest taka troszkę zastała energia, ale gdzie nie wychodzi się poza swoje ramy, to jednak na koniec miesiąca może okazać się, że ryby gdzieś wyruszą, że może gdzieś pojadą, że może to, co tutaj się zadziało, spowoduje, że ryby mogą odnieść jakiś sukces. Może okazać się, że dokonały coś naprawdę niezwykłego. Coś im się udało, im się objąć kontrolę nad jakąś sytuacją. Jak tutaj widzę taką bardzo spokojną energię. Tutaj w tych relacjach może się coś właśnie ktoś może Was zainspirować do czegoś. Tu na koniec miesiąca może coś naprawdę niezwykłego się wydarzyć. Jak do tej pory tak tutaj bardzo niewinnie to się zaczęło, to na koniec miesiąca ryby mogą odnieść jakiś naprawdę duży sukces.
To jest jedyne wielkie arkana. To są jedyne wielkie arkana w tej talii. I Rydwan to jest energia, w której ten woźnica ma jakby kontrolę nad tymi rozbieganymi końmi i on wie, jak to zrobić, żeby ich trzymać tutaj na tej uwięzi i <laughs> żeby to on miał nad nimi kontrolę, a nie te konie nad nim. Więc uda Wam się może <clears throat> ogarnąć jakąś sytuację, w której może Wy stwierdziliście, że Wy tutaj jesteście jak taki paź, że Wy nic nie wiecie, że Wy się dopiero uczycie i nagle się może okazać, że jednak nie, Wy tutaj macie, że Wy wiecie, jak coś robić, że Wy wiecie, jak czymś na przykład zarządzać, że Wy wiecie, jak Wam ktoś tutaj mówił, że Wy jesteście tylko paziem, to tutaj się okaże, że Wy jesteście kimś, kto ma kontrolę nad sytuacją i jest w tym, że tak powiem, jest dobry w tym, co robi. Na spodzie mamy tutaj 9 kielichów, czyli <clears throat> i tego rycerza kielichów. Mogło być coś, mogło się w przeszłości spełnić wasze jakieś marzenia. Może jakieś marzenia się spełniły, może marzyliście o czymś. Może był już taki moment w waszym życiu, gdzie wy stwierdziliście, że wy macie wszystko, co wam jest potrzebne, że wy nic więcej nie potrzebujecie, a jednak okazuje się, że tutaj trzeba włożyć ręce w jakąś pracę, coś trzeba zrobić, dbać o te uczucia i to nie jest tak, że my już sobie możemy tu spocząć na laurach i tak sobie tutaj lewitować, tylko chodzi o to, żeby o coś dbać i ciągle się czegoś uczyć nowego, ciągle się jakby dokształcać i dowiadywać, bo życie ciągle się toczy, nie jest to tak, że stoimy w miejscu, tylko tu jednak tarot pokazuje, że ryby po prostu może wsiądą gdzieś w jakieś auto i wyruszą w jakąś podróż. Może tak też być.
Że dom, owszem, jest tutaj stabilizacja, jest fajnie, jest miło, ale tutaj widzę, że na koniec miesiąca ryba będzie chciała jednak gdzieś wyruszyć, coś przeżyć jeszcze, coś innego. Że tutaj może przyjść jakaś inspiracja i to może spowodować, że ryby wyruszą <clears throat> gdzieś w jakąś podróż, w jakieś, mogą osiągnąć jakiś sukces. Czy to będzie sukces związany z remontem w domu, czy to będą sytuacje, które związane są z dokształcaniem dzieci, czy wykształceniem dzieci, czy to będzie sukces związany w relacji, w której ryby są, to tutaj okaże się, że praca, którą tutaj się podjęły, przyniesie jakieś naprawdę fajne efekty. Dziękuję.